Cześć, witam Cię serdecznie w drugim filmie z cyklu Krótki warsztat nieruchomościowy. Jeśli nie widziałeś pierwszego filmu, zachęcam Cię serdecznie do jego obejrzenia. Znajdziesz go albo na moim profilu, albo na moim kanale na YouTube. Link postaram się wrzucić w komentarzach do tego posta czy do tego filmu. Także dzisiaj oczywiście kolejny film, drugi film z cyklu, film w konwencji warsztatowej, a dzisiaj zajmiemy się wielkością. Czy wielkość ma znaczenie? Oczywiście mam tu na myśli wielkość mieszkania. Porównamy sobie dwa mieszkania. Jedno mieszkanie o powierzchni 60 m2. Tutaj, tak, mieszkanie o powierzchni 60 m2, a drugie mieszkanie o powierzchni 30 m2. I zajmiemy się obrotem takimi mieszkaniami, czyli zakładamy, że kupujemy takie mieszkania pod obrót. Koszt zakupu takiego mieszkania w rejonie, w którym ja inwestuję, kształtuje się na poziomie 5330 zł z metra. 320 tysięcy złotych. Spokojnie takie mieszkanie do remontu można kupić. Oczywiście mówię tu o mieszkaniu 60-metrowym. Czyli kupujesz mieszkanie 60-metrowe za 320 tysięcy złotych, czyli 5330 zł z metra. Koszt remontu takiego mieszkania kształtował się będzie na poziomie 1200 zł. Jak policzyć ten koszt? Odsyłam Cię do mojej strony tomaszsienkiewicz.com. Znajdziesz tam kalkulator obliczania kosztów remontu i łatwo tamten koszt z pomocą tego kalkulatora będziesz mógł obliczyć. Czyli koszt remontu mieszkania 60-metrowego będzie się kształtował na poziomie 72 tysięcy złotych, 1200 zł z metra. Pozostałe koszty zakładamy sobie tutaj na poziomie 8 tysięcy złotych. Będą to koszty oczywiście utrzymania nieruchomości, jakieś koszty ubezpieczenia, powiedzmy homestaging, fotograf, jakieś inne po prostu koszty, taki załóżmy sobie bufor bezpieczeństwa, gdyby cośkolwiek się miało wydarzyć niedobrego, no to mamy tutaj pewną rezerwę dodatkowych finansów na zabezpieczenie pewnych rzeczy. Oczywiście, tak jak mówię, no w tym zawierają się koszty utrzymania tej nieruchomości w ciągu 6 miesięcy, no bo na 6 miesięcy obliczamy czas trwania takiej inwestycji, więc jest tu taki założone 8 tysięcy tych kosztów, czyli koszt przygotowania takiego mieszkania do sprzedaży na poziomie 6600 zł z metra, czyli 400 tysięcy złotych. Za 400 tysięcy złotych jesteśmy w stanie przygotować do sprzedaży mieszkanie 60-metrowe. Oczywiście podkreślam, są to realne kwoty. W rejonie, w którym ja inwestuję, mamy takie ceny i to tak jak ceny realne, bo nie operujemy tu na jakichś cenach wymyślonych, tylko realne kwoty, realne ceny, realne stawki. Mieszkanie 30-metrowe kupione po 5800 zł z metra. Zauważ, że ta cena zakupu tego mieszkania jest nieco wyższa niż tego. Oczywiście cena zakupu metra kwadratowego, no bo cena całego mieszkania jest dużo niższa. Dlaczego? Otóż zwykle jest tak, że mieszkania mniejsze osiągają wyższą cenę z metra kwadratowego, więc zakładamy, że za to mieszkanie będziesz musiał zapłacić około 5800 zł za metr kwadratowy, czyli 174 tysiące złotych. Koszt remontu takiego mieszkania będzie się kształtował na poziomie 60 tysięcy złotych, czyli 2000 złotych z metra kwadratowego. Zauważ, jaka tutaj jest niewielka różnica w koszcie remontu tego mieszkania. Mieszkanie dwa razy większe i tylko 12 tysięcy więcej kosztuje nas remont tego mieszkania. Tutaj 72 tysiące złotych, tutaj 60 tysięcy złotych, 1200 złotych za metr kwadratowy, 2000 złotych za metr kwadratowy, tak? Z czego to wynika? Wynika to m.in. z tego, że w każdym z tych mieszkań, czy to 60-metrowym, czy 30-metrowym, trzeba zrobić kuchnię i łazienkę. Kuchnia i łazienka będzie w zasadzie dokładnie taka sama w mieszkaniu 60-metrowym, jak i w 30-metrowym. Może w 30-metrowym uda się zrobić nieco mniejszą kuchnię, może mniej szafek, ale nie będzie to znacznie niższy koszt. Tak więc koszt tych rzeczy, tych, które są tak naprawdę najdroższe podczas remontu, czyli koszt zrobienia łazienki i koszt zrobienia kuchni, w obu z tych mieszkań będzie na bardzo podobnym poziomie. Co spowoduje tutaj właśnie wzrost kosztów remontu do 2000 zł za metr kwadratowy. Tak jak mówię, realne kwoty, wszystko to sobie możesz policzyć w kalkulatorze obliczania kosztów remontu Wszystko to wychodzi, wszystko to się kształtuje właśnie na takim poziomie. Pozostałe koszty w tym przypadku zakładamy na 5000 zł. One będą trochę niższe, ponieważ koszt utrzymania mieszkania 30-metrowego będzie niższy niż koszt utrzymania mieszkania 60-metrowego. To jest, myślę, oczywiste. Ale różne inne koszty, które mogą nas zaskoczyć bardziej lub mniej, no nie będą wcale niższe w tym mieszkaniu mniejszym niż w tym mieszkaniu 60-metrowym. Zatem koszt przygotowania takiego mieszkania inwestycyjnego o powierzchni 30 m2 będzie na poziomie 239 tysięcy złotych, czyli prawie 8 tysięcy za metr kwadratowy. I zauważ, że różnica w cenie, mówię tu o cenie z metra kwadratowego gotowego mieszkania już inwestycyjnego, które jest po remoncie, czyli tutaj prawie 8 tysięcy złotych z metra, tutaj 6600, niecałe 6700 złotych z metra, daje nam różnicę na poziomie 1300 złotych już na samym wstępie, czyli w momencie zakończenia inwestycji mamy na starcie 1300 zł różnicy w cenie metra kwadratowego na niekorzyść mieszkania 30-metrowego. No i teraz, jeżeli będziemy chcieli takie mieszkanie sprzedać, 60-metrowe i 30-metrowe, gdzie koszt inwestycji przy mieszkaniu 60-metrowym wyniósł 400 tysięcy złotych, czyli 6600 złotych z metra. Oczywiście maksymalizujemy zysk. Jeśli oglądałeś pierwszy film z cyklu krótkiego warsztatu nieruchomościowego, to wiesz zapewne, że taka kwota sprzedaży, czyli 8000 zł z metra mieszkania 60-metrowego jest jak najbardziej realna. Maksymalizujemy zysk na tej nieruchomości, sprzedajemy za 480 tysięcy złotych, zarabiamy 80 tysięcy złotych, mamy stopę zwrotu z inwestycji na poziomie 20%. Zysk z metra kwadratowego jest 1400 zł. Przy mieszkaniu 30-metrowym koszt inwestycji 239 tysięcy złotych. To pamiętasz, to wynika tutaj z tych obliczeń, tak? Podobnie jak przy mieszkaniu 60-metrowym. Tutaj sobie to założyliśmy, czyli przy tym mieszkaniu 30-metrowym 239 tysięcy złotych. Koszt inwestycji, czyli niespełna 8 tysięcy złotych z metra. Sprzedajemy to mieszkanie za 255 tysięcy. Oczywiście dążymy też do maksymalizacji zysku, czyli 8,5 tysiąca złotych z metra. Tutaj było 8 tysięcy, tu jest 8,5 tysiąca złotych. Pamiętasz, jak mówiłem wcześniej, że mieszkania mniejsze osiągają zwykle wyższą cenę z metra kwadratowego.
Czyli zakładamy tutaj 8,5 tysiąca złotych. To jest założenie też trochę takie, trochę ryzykowne, ponieważ już klient, który będzie zainteresowany zakupem tego mieszkania, będzie oczywiście zwracał uwagę na cenę z metra kwadratowego. Jeżeli będzie widział, że Twoje mieszkanie jest wystawione za 8,5 tysiąca złotych z metra kwadratowego, no to może go to zniechęcić. No ale to już oczywiście zależy od rynku, zależy od popytu na danym rynku, na małe mieszkania. No zakładamy, że uda się te 8,5 tysiąca złotych z metra osiągnąć, czyli tak jak wspomniałem, 255 tysięcy złotych cena sprzedaży mieszkania. Zarabiamy 16 tysięcy złotych, czyli 533 zł za metr kwadratowy. Stopa zwrotu na poziomie 6,7%. Oczywiście stopa zwrotu z inwestycji, jeżeli dwie takie inwestycje w ciągu roku, no to stopa zwrotu i zysk się podwaja. Jak widzisz, inwestowanie w mieszkania większe, oczywiście mówię tu o inwestowaniu w mieszkaniu na flipa. Inwestowanie w mieszkania większe jest znacznie bardziej opłacalne niż inwestowania w mieszkanie mniejsze. A nawet tutaj mógłbym wysnuć taką teorię, że inwestowanie w mieszkania małe, 30-metrowe pod obrót, no stoi pod dużym znakiem zapytania, no bo pracy musisz włożyć zarówno w to mieszkanie 60-metrowe, jak i w to mieszkanie 30-metrowe, pracy musisz włożyć tyle samo. A tak naprawdę zysk jest dużo, dużo niższy. Tutaj trzykrotnie, czterokrotnie, ponad czterokrotnie niższy zysk na mieszkaniu mniejszym niż na mieszkaniu większym. Także myślę, że fajnie to ten przykład obrazuje, w jakie mieszkania najbardziej opłaca się inwestować, jeśli chodzi o obrót nieruchomościami. Zawsze lepszy zysk, lepsza stopa zwrotu wychodzi na mieszkaniach większych. No może nie zawsze, ale zwykle. Zwykle ten zysk wychodzi większy, no bo czasami zdarzają się takie inwestycje w mieszkania małe, które też dają bardzo dobrą stopę zwrotu, ale to już zależy od konkretnych wyliczeń, od konkretnej okazji inwestycyjnej i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim możesz poczytać w mojej książce. Ona już jest. Także możesz zakupić moją książkę, do czego Cię serdecznie zachęcam. Tak jak wspominałem we wcześniejszym filmie, 203 strony tekstu, bez zbędnych ilustracji, tylko i wyłącznie tekst, format papierowy, drukowany, ewentualnie jeśli wolisz e-booka, książka jest dostępna również w formacie PDF, a także w formie audiobooka. Książka oczywiście na mojej stronie TomaszSienkiewicz.com. Zachęcam Cię serdecznie do odwiedzenia tej strony. Oprócz książki znajdziesz tam wiele ciekawych materiałów dotyczących inwestowania w nieruchomości, kalkulatory, które wspomagają inwestora, nie tylko inwestora, bo także osoby, które kupują mieszkanie dla siebie. Mogą skorzystać z tych kalkulatorów. Kalkulator obliczania rentowności inwestycji, kalkulator obliczania kosztów remontów, liczne wzory dokumentów, także konsultacje ze mną, także szkolenia. Jeśli zainteresowałem Cię tematem nieruchomości, zapraszam serdecznie na moją stronę. Tymczasem czekaj na kolejny film z cyklu Krótki warsztat nieruchomościowy. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.